Siema widzowie, dzisiaj gram w Minecraft i Apokalipsa Zombie dzisiaj. Widzowie, więc grubo. Grubo. Więc musimy na początek sobie zbudować spawner zombie, czyli wiecie co. Bierzemy sobie command blocka. Następnie tym command blokiem stawiamy go sobie. No, odlećmy sobie trochę, bo bazę jeszcze będzie trzeba zbudować. To postawmy sobie go gdzieś tutaj. Wpisujemy komendę ten ukośnik summon summon zombie. Zombie. I done dajemy. Pojawiło nam się, że jest taka komenda. I teraz musimy to włączyć. Ale teraz jeszcze tego nie będziemy włączać. Tylko na razie to tylko podepniemy. Dobra. Tutaj. Hyc, hyc, hyc. Będę tutaj dawać przekaźniki, żeby nam się sygnał nie urwał. No dobra, jeszcze parę przekaźników tu postawię. Tu dajmy przekaźnik, tu jeszcze. I tutaj już damy to. Cyk. I budujemy bazę. Dobra, mam na to 10 minut. I dobra, a więc muszę sobie odpalić stoper. Gdzie ja mam to coś? Poczekajcie. No gdzie ja mam ten stoper? O kurde, on już naliczył 2 dni, 50 godzin, 51 godzin i 2 minuty. Co? Kiedy ja włączyłem ten stoper? Prawie 3 dni temu. Dobra. 3. Mam na to 10 minut. 3, 4, start! Dobra, stoper poleciał. To bazę sobie zbuduję z bedrocka. O. Tutaj jeszcze pajęczyny by się przydały. Dobra, bedrock. Taka baza będzie jakaś. Żeby też nie za wielka, bo się muszę w czasie zmieścić. Dobra.
Tylko żeby oni tu za bardzo nie wchodzili, to zrobimy na dźwignię drzwi. Dobra. Tutaj. Hyc. Drzwi będą. Tylko muszę znaleźć Iron Door. Iron Door. Sy. Iron Golema jeszcze. Iron Golem. Kurde. Jeszcze trochę. Dobra. Szybko. Szybko, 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 szybko. Kurde, czemu ja sobie modów nie załączyłem? To filem będę musiał chyba zrobić, jak sobie modów nie załączyłem. Dobra, minuta dopiero minęła. Powinienem sobie minutnik w sumie ustawić, nie stoper, ale okej. Nad stoperem będę panować, spoko widzowie, będzie sprawiedliwie. Dobra. Tutaj tą bazę. Cyk. Cyk, pyk. Dobra, dobra, lecimy. Lecimy tutaj z tą bazą. Baza. No, jecie. Prawie 2 minuty już. Dobra. Tutaj bym dał na zachętę parę Iron Golemów, bo tych zombie będzie naprawdę bardzo dużo. To niech całą bazę tak obtoczą najlepiej. O. Ile tam jeszcze? Dobra, jeszcze nie ma. Jeszcze nawet 2 minut nie ma. Dobra, tutaj. Trzeba będzie jeszcze może tą podłogę zrobić. A filem się da podłogę zrobić, bo ja nie umiem się tą komendą za bardzo posługiwać. Ostatnio się nauczyłem trochę. Nie wiem, F i L L. To coś. To fill to coś. Źle coś wpisałem. Fill, fill. Jeszcze raz fill. Tutaj. Enter. I wiem, że to nie zadziała, ale teraz tutaj. Cyk. I tu dam nowe koordynaty. I bedrock, bedrock. I cyk. O, udało się. Tu jeszcze bedrockiem dam. O. 3 minuty już minęły ponad. Dobra. Tutaj, żeby było coś takiego. Jeszcze muszę przygotować bronię. Ja cię. Tutaj, żeby było coś takiego, żebym mógł też tutaj wyjść i strzelać, to tu zrobię taki słup, gdzie postawię drabinki, żebym mógł wyjść i strzelać. Tutaj. Cyk.
Trapdora lepiej tu postawię. Albo nie, lepiej trapdora nie, bo będzie mi tylko utrudniać sprawę całą. Cyk. Szybko. Jeszcze tu naokoło będzie coś takiego. A te Iron Golemy to ja muszę rozwalić. Kurde. To tu, żeby ze mnie itemki kill małpa E. Bo one mi będą je od razu biły. To nie mogę mieć Iron Golemów. Dobra. Poczekajcie, muszę odkurzyć wszystko teraz. No dobra, trudno, nie będzie odkurzone. To zaraz i tak zniknie. Szybko. O. Expo. To wywalam. I gdzie mój bedrock? O, tu jest mój bedrock. Dobra, drabinki. Kurde, 5 minut już prawie. Drabinki. L, E, D, D, La, ladder, ladder, La, D, D, R to się pisze. Dobra. Tu drabinki. Tutaj guzior. Button, but, ty, on, button. I dajmy taki, żeby go było widać w miarę. Cyk, cyk. Okej. Mogę wchodzić i wychodzić. Tutaj jakieś oświetlenie. Cyk. Glowstone. Glowstone. Cyk, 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 cyk. Co najwyżej możemy tutaj takie przyciemniane okna dać. Nie za dużo tych okien, ale troszkę można dać takie okno. Takie okno. Tinder to jest jakieś mocniejsze chyba. Choć to wcale nie jest mocniejsze w niszczeniu. Ale damy je, bo jest tak bardzo ich nie widać. A wygląda to serio, jakby to była taka waza wojskowa. No i dobra, pora na bronię. To jedną z broni na pewno będzie łuk. Nie mogę tutaj full opa wziąć. To jest full op. To jest full op, widzowie. Zobaczcie, full op. Nie mogę, bo byłby za mocny. Biorę młot. Biorę to. Cały secik oczywiście. Trzeba też wziąć. O, akurat osiągnięcie. Wind chain. Nie, nie. Psa wezmę. Wolf. Wolf. Wolf pup.
Nawet dwa psy wezmę. I będę musiał je oswoić. Kość. By, ony, ny, bone, bone. Dobra. No! Daję ci kość, to weź się oswój. Łaskawie. Dobra. Szybko ubieram zbrojkę. Już 6 minut minęło. Dobra. I teraz już zbrojkę mam, to jakiś łuk. Łuk bym chciał mieć. Kuszę i łuk. I strzały oczywiście. Takie fire resistance? Nie, bo to są dobre. Ja cię... Na Weaknessa, bo to ich osłabi. Weakness to było osłabienie, tak? Chyba tak. Dobra, wezmę sobie parę staków. Cyk. Tutaj to wywalam. Dobra, 7 minut i 35 sekund. I stopuję. I właśnie, o, noc. Time set night muszę dać. Dobra, mamy noc. I w 7 minut się wyrobiłem. To teraz lecimy. Wypsy siad. Siad. Dobra. I teraz tu lecę. Jeszcze nie, jeszcze nie włączam survivala. Najpierw trzeba zrespawnić każdego. A, w złą stronę przekaźniki postawiłem, sorry. Sorry, w złą stronę. Mój błąd. Mój błąd, w złą stronę przekaźnik. Dobra. Teraz respawnią się. Milion ich. Nie, źle to zrobiłem, źle to zrobiłem. Źle to zrobiłem, bo dużo ich umiera. Ale jeszcze... Ale nie, może być, tak. Niektóre lecą. Dobra, tak jest git. I ja teraz wchodzę do bazy i włączam survivala. Ja to wyłączyłem? Wyłączyłem, dobra. I uwaga! Survival mode. I psy do ataku. No. No wstań. O, dobra. Psy, wy nie idźcie tutaj za mną, bo i tak nie możecie. Chodźcie tu. Z kuszy was trafię. Kurde. Trzeba było zrobić awaryjne wyjście. Psy, pomóżcie. Pomóżcie, psy. Psy, pomocy. Walić ich, psy. O.
Psy, pomóżcie, pomóżcie, pomóżcie. Dobrze, moje psy atakują ich. Mogę nie przeżyć tego. Psy, pomocy. Już jeden chyba umarł, a nie, jest tu. Dobra. Bierzcie go. Jest, żyje. Dobra. Przy takiej licznej grupie zombie to naprawdę. O, o! I tak ich trzeba tak wpuszczać. No, chodźcie tu. Chodźcie tu. Pies, zagryź go. O kurde, troszkę przegiąłem z ilością wpuszczenia ich. Psy.